Po meczu z G K S-em Jastrzębie naszym gościem Tomek Wełna. Witaj, Tomek.
Hej, cześć.
Miło Cię widzieć przed kamerą, ale przede wszystkim miło Cię widzieć na boisku, na Konwiktorskiej sześć. Też gorące przywitanie przez kibiców dla Ciebie po tym wejściu, jak wszedłeś na, na boisko. Jak się czujesz przede wszystkim wracając na, na zieloną murawę?
Nie no, super, długie wyczekiwania, bo ostatnio tam zagrałem ponad trzy miesiące temu i w ogóle to bardzo dziękuję za, za takie miłe przywitanie. Nigdy czegoś takiego nie doznałem i mega, me, mega fajne, naprawdę.
No to żebyśmy już przeszli do tych spraw meczowych, no wszedłeś po czterdziestu pięciu minutach i ten blok defensywny wyglądał dalej dosyć stabilnie w naszej sytuacji. Dalej dążyliśmy do, do tego, żeby zdobyć tę bramkę, ale co twoim zdaniem zabrakło, bo chyba możemy mieć niedosyt po tym spotkaniu z T K S.
Ogromny, ogromny niedosyt masy sytuacji. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy, ale jak widać było, no nie chciała piłka wpaść. Zdarzają się takie mecze, tego się nie przeskoczy. W moim odczuciu zagraliśmy naprawdę świetne spotkanie, dominowaliśmy w całym spotkaniu. Szkoda tej straconej bramki, niewiele naprawdę zabrakło i bym ją miał. Co, koncentrujemy się na następnym rywalu i do przodu.
A jak ogólnie się czujesz? Rozumiem, że już po, po tym urazie nie ma żadnego śladu, nic ci nie przeszkadza w grze na, na sto procent?
Powiedzmy, powiedzmy, że tak, jest ok. Trochę jeszcze tak, takie brak czucia piłki, może mi doskwiera czy coś, ale generalnie jest ok.
Dzięki, Tomek, za dzisiaj, powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dzięki bardzo.
Po meczu z G K S-em Jastrzębie naszym gościem Krystian Pieczara. Witaj, Krystian.
Cześć.
Krystian, dzisiaj remisujemy jeden do jednego, natomiast no my chyba możemy czuć zdecydowanie większy niedosyt niż nasi dzisiejsi goście, że tego meczu nie udało nam się wygrać.
No tak, na, na pewno to, to było bardzo emocjonujące spotkanie. Stworzyliśmy dużo dogodnych sytuacji do strzelenia bramki i wydaje się, że dzisiaj była trochę zaczarowana. Na samym końcu należy pamiętać, że powiększa się nasza ilość meczów, w których nie tracimy punktów i to jest bardzo istotne. Zespół z Jastrzębia postawił, powiesił dość wysoko, zawiesił dość wysoko poprzeczkę, szczególnie pod takim względem wolicjonalnym, pod tym kątem. Rzeczywiście trudno się z nimi rywalizowało, o czym też mogą świadczyć nawet dwa, dwa urazy i dość poważne. Wydaje mi się też, że <clears throat> nie powiem pewnie nic kontrowersyjnego, jak i, i, jeśli wydaje mi się, że sędzia też arbitrzy w tym meczu mogli parę decyzji podjąć innych, tak by właśnie to, ten mecz nie wyglądał w taki, a nie inny sposób. Koniec końców jeden jeden to, to punkt, punkt, dopisujemy punkt, więc, więc cieszymy się, że, że ten, że, że jakby twierdza Konwiktorska została obroniona.
Tak jest, dalej, dalej niezdobyta, ale czy tak gdybyśmy mieli pogdybać, to myślisz, że gdyby jeszcze parę minut potrwało to spotkanie, to <laughs> zdobyliśmy tę bramkę na zwycięską?
No, myślę, że szczególnie w końcowe minuty tego spotkania, kiedy postawiliśmy wszystko na jedną kartę, złapaliśmy takie fajne flow i, i, i mówiąc e, kolokwialnie, kotłowało się w polu karnym przeciwnika i rzeczywiście może byśmy zdołali e, strzelić zwycięską bramkę, ale to, to jest tylko i wyłącznie gdybanie. Równie dobrze mogliśmy dostać bramkę z połowy chociażby <laughs> albo coś takiego, więc to teraz już się nie dowiemy, jak, jakby to było, gdyby ten mecz potrwał jeszcze chwilę dłużej. Na samym końcu punkt jest punktem i wywalczony w takich, a nie innych okolicznościach. Szkoda może trochę braku tej skuteczności. Ja bym to zrzucał na karb właśnie tego, że, że dzisiaj de- defensywa Jastrzębia miała dużo, dużo szczęścia. Parę razy dobrze zachował się bramkarz, więc też nie można im tego zabrać. Przed nami kolejne spotkania i na pewno nie będą łatwiejsze.
To jeszcze tylko o tę twoją bramkę chciałem zapytać na koniec. Wrzutka Michała Fidziukiewicza i ty odnalazłeś się w polu karnym. Czy mógłbyś mniej więcej opisać, jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No tak, dostałem bardzo dobre dośrodkowanie od Michała, nie ma, nie ma co ukrywać rzeczywiście. Ze względu na to, że Michał gra jako dziewiątka, to wie, jakie, jakie te piłki są w polu karne, bo sam by chciał takie dostawać. Ja mi nie pozostało nic innego, jak po prostu zmienić lekko tor, bieg, tor lotu tej piłki i skierować ją do siatki. No, tym bardziej się cieszę, bo jakby tych minut ze względu na, na, na formę zespołu mo-, moich nie ma zbyt wielu, a, a dzisiaj udało się w jakiś pozytywny sposób zapisać w protokole meczowym, więc, więc z tego się cieszę, tym bardziej jeszcze skoro dopisujemy punkt.
I za ten pozytywny akcent w protokole dziękujemy za, za dziś i powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, do zobaczenia.